Witam Was serdecznie wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Joe Chyny 3465 na kanale od początkującego DJ do profesjonalisty. A w dzisiejszym odcinku nie będzie nic z oświetlenia. Możecie być ze mnie dumni, że nie nagrałem dla Was nic z oświetlenia. Ale przechodząc do rzeczy, co dzisiaj mówimy. Dzisiaj będziemy mówić o takim panu. O takim panu, który tutaj stoi u mnie na biureczku. Jest to kontroler DJ-ski. Kontroler DJ-ski Numark mixtrack Pro FX. I tak naprawdę nie będę się za dużo na temat tego kontrolera wypowiadał, bo w internecie możecie znaleźć sobie na przykład poradniki, jak taki kontroler zmapować z waszym jakimś innym programem niż Serato, bo on jest dedykowany pod Serato, ten kontroler. W tym przypadku ja używam Traktor Pro Plus ja używam. Bardzo lubię ten program. Dla tutaj filmu mam przygotowane 4 jakieś utworki, żeby wam tylko pokazać po prostu, jak się w miarę tym obsługiwać i co w miarę do czego służy. Zrobię wam może jakiś krótki miks i... A to w sumie resztę już zobaczycie. Dobra. Chodzi tutaj o to, że mamy kilka części tego kontrolera. Mamy dwa deki. Dek pierwszy, dek drugi. Ten kontroler akurat jest dwukanałowy, więc mamy dwa fadery do głośności jednego kanału i drugiego. Oczywiście to jest wszystko zmapowane z kontrolerem, z programem, widzicie. Mamy też na dole suwak, że gra tylko jeden kanał, gra drugi. Gra jeden, drugi, grają na środku, polecam ustawić. Ja tak lubię. Dobra, no co mogę Wam jeszcze na temat tego kontrolera powiedzieć? Tu mamy po prostu tutaj deki. Mamy tutaj sam talerz i on służy do tego, że możemy, klikniemy sobie opcję scratch, możemy sobie normalnie scratchować, a jak nie odklikniemy, to możemy wyrównywać tempo. Obok tego mam suwak tempa, tak samo się dzieje z drugim dekiem. I tutaj mamy kilka też innych rzeczy. Na przykład mamy play, mamy cue, mamy synchronizację, mamy shift. Shift służy do ciekawych rzeczy, które Wam zaraz mogę pokazać. Na drugim wygląda to identycznie. Tutaj mamy loopy. W tym przypadku pokażę Wam tam jakiś utwór. Wklejamy sobie jakiś utwór. Wklejamy sobie jakiś utwór i na przykład włączamy przyciskiem, jak widać utwór leci, klikamy sobie loop i jak widać mamy zloopowane. Możemy sobie zrobić mniej lub więcej. W tym przypadku mamy aż do 32, od 1,32 do ponad 32. Taki możemy robić loop. Ja najbardziej polecam mam 4 albo 2. A dekiem oczywiście możemy sobie kręcić i cofam utwór.
Mamy diody wskazujące głośność utworu. Zobaczcie. Mogę go podgłośnić. To będzie słychać, bo mam włączony utwór. Po prostu diody reagują na dźwięk. Też, znaczy utwór raczej. Co to mamy dalej? No to w miarę deki Wam opowiedziałem. Tutaj mamy cue, czyli mamy punkty w piosence. Zaznaczę sobie na przykład tu i zobaczcie. Uwaga, klikam to. Widać? A usuwa się to przyciskiem Shift i klikamy sobie, który chcemy usunąć. Cue będzie zawsze pierwszy na utworze, bo to mamy początek utworu. Z tego możemy nawet sobie piosenkę tworzyć z tych cue. Dalej mamy autoloopy, czyli tu loopy. Oj, ściszę trochę. Mamy utwór, jak klikamy sobie tu. Mamy akurat dwa. Kolejny mamy 1. Kolejny mamy 0,8, 0,4, 0,2, 0,4 i 1. To są takie gotowe loopy. Fader cuts, czyli zmienia nam się utwór, widać? Nie? Jak tam będziecie sobie chcieli, a sample możemy sobie powgrywać po prostu dźwięki jakieś samplowe. Dobra, to wam w miarę omówiłem, oczywiście cofamy do tyłu utworu. Cofanie do tyłu, do przodu. No i stutter, czyli nie możemy teraz loopować. Coś takiego, że patrzcie. Jak to mamy, damy sobie na przykład co? Robimy sobie scratch. Słyszycie? I utwór nam tutaj leci dalej. Jakby. Dlatego, że stutter. Dlatego służy. Podgłośmy sobie tak cichutko muzyczkę. To jest DJ Killer Tacos. No dobra. I tak naprawdę ja tutaj... Oj, sorry. Mamy scratcha, włączony scratch. Bez włączonego scratcha. Dobra. To by było chyba na tyle, jeśli chodzi o te deki. No i mamy wiadomo tempo. I w tym przypadku możemy z wejść. Mamy tutaj wejście Czy to będzie widać? Wyjście mikrofonowe na mic. Mamy wejście USB i cincze jako wyjście na głośniki. Mikrofon możemy sobie włączyć, tutaj mamy głośność. Tutaj mam głośność mikrofonu. A tutaj mamy głośność główną master, czyli to, co jest tutaj. To jest main, to jest master. Tutaj jest wszystko całe wyjście, nie? I wyjście z kontrolerem połączone do miksera. Z takich ciekawszych rzeczy. Teraz omówimy sobie mikser i tutaj na środku mamy jeszcze efektor, bo to jest wersja z efektorem. Czyli tak, mamy filtr. Podgłośnię trochę. Ok. Mam niskie tony. Chyba to słychać. Mid, czyli średnie tony. Ok, mamy jeszcze treble. I u góry mamy gain głównego utworu. Czy jest główna głośność? Jeśli utwór jest cichy, to może po prostu podgłośnić, nie? No tak się tu mega cicho, bo to naprawdę łupie głośno. No i tak samo mamy z drugim kanałem, to się idealnie powtarza. O, co mamy obok? Obok suwaka tego tutaj, prawo, lewo. Mamy głośność Q, czyli to wszystko się tyczy słuchawek. Mamy głośność słuchawek i mamy głośność na słuchawkach naszego całego miksu. To możemy sobie włączyć, a odsłuchiwać na słuchawkach będziemy klikając w te słuchawki. A to jest ich głośność. Tak pokrótce. Jak widzicie, tutaj zwiększam głośność słuchawek, tu mi się zwiększa na traktorze. Mix. No i tam inna. Na środku mamy jeszcze efektor. Mamy tak. Albo na jeden kanał, albo na drugi. To może być do góry cały czas odpalona. Albo na dół, ale to tak szybko wtedy. Tutaj mamy moc efektu. Sobie wybiorę na przykład flanger. Co? Jeszcze raz utwór. Mam sobie flanger na przykład. Podgłośniamy to i podgłośniamy czułość efektu. I tutaj mam czułość efektu. Tutaj mam kolejne FTF, czyli takie przecinania, to możemy sobie podgłośnić. Nie wiem, czy to słychać. I tym sobie możemy włączać tak szybko. Patrzcie, o. Nie? Kolejny mam jeszcze taki. Uwaga. Okej. Kolejny mamy echo.
Tak wygląda echo. Mam jeszcze reverb. Ten, kto zna się na reverbie, uwaga. On przycisza. Tutaj mam jeszcze phaser. Dobra, jak sami mogliście usłyszeć, słychać. I tak teoretycznie omówiłem prawie że cały mikser, oprócz tego zostały jeszcze te rzeczy. Czyli tak, mamy browser, służy do, jak suwam, służy do zmieniania jakichś piosenek, ustawiania sobie innych, wybierania sobie po prostu nut. Jeden czy dwójeczka, czyli na przykład wybieramy sobie utwór, załóżmy DJ Killer Mikey Like a Boss i klikamy sobie, że chcemy na dwójeczkę i ona się wtedy czytuje na deck drugi, to sobie możemy go podgłośnić na przykład, nie? No i będzie łupać, nie? Wróćmy do tamtej piosenki. No tak samo możemy sobie to na jedynkę. No i wszystko tam jak tam chcecie, nie? Dobra. I to tak teoretycznie sprawia, że cały kontroler wam omówiłem. Niestety miksu żadnego wam na ten temat nie zrobię. Mogę wam jedynie powiedzieć, że jest on bardzo fajnym kontrolerem jak dla początkujących DJ. Mogę wam pokazać, ile on kosztuje. Jak wygląda karton. Dla ciekawskich. Mamy tutaj wyjścia cinch na output, mamy wyjście USB do komputera i mamy wyjście na mikrofon, bo tutaj też możemy sobie podłączyć mikrofon nie z miksera, tylko możemy sobie tutaj go wpiąć i tutaj po prostu jego głośność, nie? Czułość. Bardzo spoko rozwiązanie, naprawdę kontroler dla początkujących naprawdę super. I serdecznie go polecam wszystkim początkującym DJ-om, bo naprawdę super, jest dwukanałowy, ale z innymi programami działa. Jest dedykowany pod Serato DJ Lite, który Wam pokażę w kolejnych odcinkach z tym kontrolerem, gdzie będę robił tam miksy. Ja używam najbardziej Traktora Pro Plus, bo mi się najbardziej podoba. Jest to oczywiście program płatny. Więc no, w przeciwieństwie do Serato DJ Lite, który jest darmowy. Tak, Serato DJ Lite wystarczy, że tylko pobierzecie i możecie sobie normalnie grać muzę bez żadnego ograniczenia. Tak, to wiem. Mam te shifty, one służą do jakichś tam skrótów, ale tego już dzisiaj wszystkiego wam nie będę pokazywał, bo sobie nie zdążył. Jeszcze wam mogę jedynie pokazać, że na przodzie mam wejście na słuchawki, na dużego jacka i na małego jacka. No tak jak mówię, głośność słuchawek mamy tutaj, a tutaj mamy głośność całego miksu, który robimy. Polecam tylko to i tym sobie odsłuchujemy nasz utwór, nie? Włączymy sobie jeszcze jedną muzyczkę.
No dobra, i to by chyba było na tyle, jeśli chodzi o ten kontroler. Co wam mogłem na temat niego powiedzieć. Jest trochę skomplikowany, no i tutaj mamy dwa suwaki tempa. Tutaj mamy suwak tempa i tutaj też. Kontroler nie jest jakiś mega duży. Taki dla początkujących bym powiedział, że nawet idealny, a może nawet za duży. Niektórzy by nawet woleli mniejsze, choć on jest taki idealny. Większy od mojego laptopa, dla porównania do laptopa. Tak wygląda to całe stanowisko. Git. Dobrze widzowie, nie będę was tutaj dłużej męczył. Jeśli chodzi o ten kontroler, jest naprawdę fajny. Mogę wam powiedzieć, że ile on kosztował. Ten kontroler na dzisiejszą chwilę kosztuje coś około 900-1000 zł. Ja go kupiłem za 900 zł na Allegro i naprawdę jestem z niego super zadowolony. Z Zielonej Góry, ze sklepu muzycznego. Bardzo fajny. Niestety nie powiem wam, co to za sklep, bo zapomniałem nazwy, <laughs> ale kontroler naprawdę daje radę i na spokojnie dla początkujących DJ jest po prostu piękny. Jest nawet bogaty, bym powiedział, w ilość efektów, bo mamy 6 wbudowanych presetów w samym kontroler, a tap. Tap służy do tapowania sobie jeszcze tego tempa, jak widać. Widać, jak się zmienia. Czy do tapowania, czy jak tapowania utworu na główną linię w traktorze. Do tego służy tap. Więc wam pokazałem, dlaczego służy tap, bo w sumie sam zapomniałem. Dobrze. To by było, widzowie, na tyle. Dzięki wam, widzowie, za oglądanie. Mi się wydaje, że takie odcinki z kontrolera wam się będą podobać. DJ-skiego, jeśli tak, zostawcie łapę w górę, subika z dzwoneczkiem, że bez przedłużenia. Podłączone jest to bardzo prosto, po prostu mamy USB, tutaj kabel oczywiście w zestawie, idziemy sobie tutaj, tutaj, tutaj i wpinamy go do kontrolera, do naszego laptopa po USB i jak widać jest od razu synchronizowany. Serato DJ Lite Wam dzisiaj nie pokażę, ale w kolejnych odcinkach będę mógł na nim Wam nawet pokazać, choć bardziej Serato jest też darmowym programem, typowo też dla początkujących, tak mi się wydaje. To nie znaczy, że nie możecie sobie takiej konsolki skonfigurować na przykład z Virtual DJ, bo też tak miałem, tą konsolkę miałem przez chwilę z Virtual DJ i też Wam mogę powiedzieć, że działała. Działała, działała i nic nie lagowała. Miałem pewien problem, jeśli chodzi o tą konsolkę i w sumie w końcu mogę się na to mogę w końcu powiedzieć. Jaki miałem po prostu problem z tą konsolą. Co mi się stało po kilku dniach ważniejszych użytkowania. Stało mi się to, że po prostu te fadery nierówno chodziły w programie. A tak poza tym to tyle, więc dzięki Wam, widzowie, za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siema. Cześć.